Na komisji rewizyjnej w pierwszym posiedzeniu i zgodnie z porządkiem proponowanym, który Państwo otrzymali. Ja tylko przed rozpoczęciem takie pytanie, żeby się po prostu do Pana sekretarza. Tak jak mogą przychodzić mieszkańcy na komisję, to czy nagrywanie nie jest niezgodne z prawem, czy coś, czy reguluje to coś w urzędzie, czy może Pan jednym zdaniem powiedzieć, Panie sekretarzu?
Panie Przewodniczący, będzie mi tak trudno na gorąco. Z tego co pamiętam, to jeszcze
Sesja jest uregulowana w statucie.
Sesja, komisję nie.
Są otwarte dla mieszkańców.
to otwarte tak długo jak są osoby publiczne, to wydaje mi się, nie ma żadnego problemu. Problem będą jak będą osoby prywatne, które mogą sobie nie życzyć, żeby wizerunek był nagrywany.
A, rozumiem, dziękuję bardzo.
A dzisiaj nie.
O, czekaj, no dzisiaj nie ma, no dzisiaj to na pewno nie widzę tutaj żadnych przeszkód.
Dziękuję. Dobrze, dziękuję, dziękuję uprzejmie. Wnioski do porządku obrad. Czy Państwo mają jakieś zgłoszenia? Jeżeli nie widzę, przystępujemy do przyjęcia porządku obrad. Kto z Państwa jest za? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Następny punkt trzeci. Wybór wiceprzewodniczącego i sekretarza komisji. Zgodnie ze statutem przewodniczący proponuje na wiceprzewodniczącego i sekretarza. Dlatego też bardzo bym prosił, żeby wiceprzewodniczącym został pan radny Krzysztof Majchrzak. Czy pan radny się zgadza? Dziękuję bardzo. A sekretarzem, żeby była pani radna Teresa Sikorska. Czy pani radna się zgadza? Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Te dwie kandydatury można w jednym głosowaniu głosować, prawda? Tak, bo statut nic nie mówi o oddzielnym głosowaniu. Kto z Państwa jest za przyjęciem wiceprzewodniczącego Krzysztofa Majchrzyka?
Przepraszam, panie przewodniczący,
Proszę.
czy mogę pytanie mieć?
Tak.
Chciałem spytać, czy można zgłosić inną osobę na wiceprzewodniczącego, czy nie? Czy to nie, tylko zgłasza przewodniczący.
Zgodnie ze statutem nie. Tak. Tak. Dziękuję.
Dziękuję.
Kto z Państwa radnych jest za wiceprzewodniczącym panem Krzysztofem, radnym panem Krzysztofem Majchrzakiem i sekretarzem komisji panią radną Teresą Sikorską?
Może odrębnie.
Proszę odrębnie. To zrobimy odrębnie. Przy wiceprzewodniczącym panem Krzysztofem Majchrzykiem. Kto jest za? Proszę o podniesienie ręki do góry.
Kto jest przeciw? Jeden. Kto się wstrzymał? Raz, dwa, trzy. Dobrze. Dziękuję. Kandydatura przeszła. I sekretarza komisji pani radna Teresa Sikorska. Kto jest za? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję uprzejmie. Również zostało przegłosowane i w związku z tym dziękuję Państwu, że Państwo się zgodziliście przyjąć tę funkcję. Przechodzimy do punktu czwartego, propozycji do planu pracy komisji na 2015 rok. Ja na początku w pierwszym zdaniu powiedziałem Państwu, że komisja rewizyjna jest nieco inną komisją, różniącą się od pozostałych 8 komisji innych. Chociażby tym, że w komisji rewizyjnej nie może być przewodniczący Rady Miasta, ani wiceprzewodniczący Rady Miasta zasiadać. Następnie zakres działalności komisji rewizyjnej został ujęty i w paragrafie 39 naszego statutu miasta Siedlce. Chociażby pokrótce powiem, czego dotyczyć będzie nasza praca. Okresowa kontrola działalności finansowej prezydenta miasta. Kontrola i ocena rocznego sprawozdania działalności finansowej prezydenta miasta i realizacji zadań gospodarczych w mieście. Przedstawienie wniosków w sprawie absolutorium dla prezydenta miasta. Wykonywanie innych zadań zleconych przez Radę Miasta w zakresie kontroli, wstępne rozpatrywanie i ocena skarg na prezydenta miasta, kierowników jednostek organizacyjnych oraz przygotowywanie inicjatywy uchwałodawczej w tej sprawie na sesji. Następnie zapoznawanie się z wynikami kontroli przeprowadzonych w Urzędzie Miasta, jednostkach organizacyjnych podporządkowanych miastu oraz innych jednostkach podmiotowych realizujących zadania miasta na podstawie zawartych porozumień. Kontrola również dotyczy rozpatrywania skarg i wniosków kierowanych do organów miasta, sposobu rozpatrywania, załatwiania interpelacji i zapytań radnych, stanu realizacji uchwał Rady Miasta. W paragrafie 40 mówi się, że Komisja Rewizyjna może zwrócić się do poszczególnych komisji Rady z wnioskiem o wyrażenie opinii w sprawach należących do zakresu działania tej komisji, a będących przedmiotem kontroli Komisji Rewizyjnej.
No i dalszy paragraf 41 już mówi o planie pracy, który komisja przyjmuje. W planie pracy uwzględnia się w szczególności terminy i tematy posiedzeń Komisji Rewizyjnej, wstępne terminy i przedmiot planowany przez Komisję Rewizyjną działań kontrolnych. Konkretny termin kontroli ustala przewodniczący Rady i zawiadamia kierownika jednostki kontrolowanej. Do pomocy przy czynnościach kontrolnych Komisja Rewizyjna może korzystać z pomocy osób jej składu, w tym w szczególności biegłych z zakresu dziedzin objętych kontrolą. Ponadto Komisja Rewizyjna może zwrócić się do specjalistów o przeprowadzenie ekspertyzy konkretnego problemu. Co do naszego, prawda, programu działania, on, można powiedzieć, jest od lat przyjęty, a wszelkie sprawy, które będą wchodzić między posiedzeniami sesji Rady, prawda, do biura Rady, które będą wpływały, czy do urzędu i będą kierowane konkretnie i dotyczyły Komisji Rewizyjnej, będziemy je ujmować w planach pracy. Jeżeli ktoś z Państwa miałby wnioski do planu pracy naszej Komisji Rewizyjnej, to można je złożyć w biurze Rady, tutaj u pani Marzenki i myślę, że na pewno też te wnioski czy będziemy rozpatrywać, czy rozpatrzymy przed przyjęciem, prawda, tego całego programu no, schematowego na cały rok naszej działalności. Czy Państwo radni mają pytania?
Tak, mogę.
Bardzo proszę, pan radny.
Czy mogę złożyć wniosek teraz na komisji, czy pisemnie tylko do biura?
A, oczywiście, wniosek do pracy jako planu pracy, prawda?
Tak, tak.
Proszę bardzo.
Więc chciałem złożyć wniosek o powołanie komisji, ja proponuję czteroosobowej, po jednym przedstawicielu z Patelni Siedlec, STS-u, PiS-u i PO, do zbadania przetargu i podpisanej umowy na leasing Błoni Siedleckich pod względem gospodarności, a tym samym interesu miasta, czyli mieszkańców. Mamy informację tylko, bynajmniej ja mam tylko informację z mediów o podpisanej umowie leasingowej. Nie znam szczegółów, nie znam tej umowy. Nie wiem, czy był brany pod uwagę interes mieszkańców i miasta, podpisując tą umowę i w tej formie pozyskując środki. Nie wiem, czy te środki zostały powiedzmy, zdeponowane na subkoncie jako wkład własny w przyszłe inwestycje, czy po prostu pieniądze, które wpłynęły, poszły na bieżącą obsługę miasta, czyli w największym stopniu płace.
Dobrze, to wszystko, tak?
Tak.
To jest do planu, który będziemy budowali.
Chyba nie o to chodzi.
Nie, nie, nie. Chciałbym, żebyśmy teraz, pan przewodniczący poddał pod głosowanie, powołanie takiej komisji, bo to jest sprawa bieżąca.
To znaczy pan składa wniosek pod głosowanie. Dobrze, i rozumiem już, czy nie do planu, bo ja zrozumiałem, że do planu. Pan chce w następnym miesiącu znalazło się to w planie. Skoro pan zgłasza radny jako wniosek, kto jest za tym wnioskiem? Proszę państwa o podniesienie ręki do góry.
1, 2, 3,
Kto jest przeciwko?
4, 5, 6.
Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wniosek odpadł. Proszę bardzo dalszy. Do planu pracy. Do planu pracy.
Proponuję, żeby ten wniosek, który pan radny sformułował w postaci powołania komisji, został sformułowany. Ja pozwolę sobie go sformułować jako wniosek do planu, by na przyszłym posiedzeniu Komisji Rewizyjnej komisja mogła zająć się oceną, jak to pan radny nazwał, zgodności podjętej umowy związanej z wyleasingowaniem terenów będących we własności miasta w firmie, nie pamiętam jak ona się nazywa, Magellan, w kontekście zgodności z interesem mieszkańców.
Magellan.
Nie musi być, prawda?
Myślę, że to w każdym momencie do porządku można wnieść.
Dobrze. To już rozumiem. Dobrze. To jest do porządku. Czy jeszcze Państwo radni mają? Bo czas to jeszcze mamy do prawda, zbudowania tego planu i na następnej, prawda, sesji.
Tylko to jest na następne posiedzenie.
Na następnym posiedzeniu Komisji Rewizyjnej.
Tak, tak, żeby wprowadzić, żeby było w porządku.
Było jako
Ja rozumiem.
Żeby było w porządku
punkt komisyjny.
W porządku. Tak jest, oczywiście.
obrad
A resztę, jeżeli Państwo nie mają, to można czy na piśmie złożyć propozycję. No na pewno zapoznać się, bo nie wszyscy z Państwa uczestniczyli, prawda, w pracach, no nie tylko Rady, ale i Komisji Rewizyjnej, więc można przejrzeć ten plan, program, jaki był w latach poprzednich, żeby się z nim troszeczkę zapoznać i swoje, prawda, przemyślenia czy swoje wnioski do tego planu u Pani Marzenki bardzo proszę składać. Czy są jeszcze jakieś wnioski od Państwa w punkcie piątym w sprawach różnych? Czy Państwo mają jakieś pytania?
Jeżeli nie widzę, dziękuję bardzo za obecność na komisji i w takim razie życzę wszystkiego najlepszego.
Jak rozumiem, panie przewodniczący, ten wniosek w planie pracy komisji będzie uwzględniony.
Będzie. To może na sesji wyjdzie sprawa i może nie będzie aktualny wniosek.
Dobrze, już, tak, już.
Może na sesji budżetowej.
Tutaj nie ma.
Myślałem, że będziemy głosowali, skoro już.
Nie, on będzie po prostu w porządku.
Może nie będzie potrzeby.
No. Dziękuję Państwu uprzejmie.
Już sesja jest budżetowa.
Jak Państwo wolą?
Im później, tym lepiej.
Właśnie. Nie ukrywam, że prosiłbym na 15, jeżeli można byłoby też.
To jest jeden głos proszący, dobrze. Drugi głos proszący.
Też proszę 15.
Trzeci. Czyli możemy o 15, tak
Żeby była 15.
To bardzo bym prosił, jeżeli można, to ze względu na finanse.
będzie Państwu pasowało 15 godzina.
Nie ma problemu.